Mocarstwo świata uciekło z Wietnamu, z Iraku, z Afganistanu, a nasi naiwni liczą, że armia amerykańska nas Polaków obroni w ogóle. To jest naiwne w ogóle, no. Nie obroni. Zresztą Amerykanie też nie chcą ginąć w ogóle za Polaków, co? Oni tu siedzą, bo nasz rząd obiecał z zapisu, zaprosili Amerykanów do Polski. No mówi, my będziemy was karmić, żywić, no i ciepłą wodę wam dostarczyć, kąpać was, pielęgnować. Bądźcie tylko w Polsce. No, Polacy by podpisali Amery- z Amerykanami umowę, żeby międzynarodową, żeby amerykańskie wojska stacjonowały w Polsce, a my będziemy ich karmić, żywić. Na razie kilka lat już są, żadnej wojny nie ma, <laughs> a my ich tam żywimy, no, żeby mieli co jeść, co pić, no, no i co tam jeszcze, żeby kąpamy ich, żeby mogli w ciepłej wodzie, żeby ogrzewane pomieszczenia, żeby mogli się wyspać w ciepłym pokoju, no i żeby cieplutką wodę mieli, o. No i oni są szczęśliwi, no jak Polacy takie warunki, to nie ma żadnej wojny. A czemu na Ukrainę nie, pój- nie pójdą Ameryka? Tak blisko jest Polski, by wyfrunęli tam na pomoc Ukrainie Amerykanie, to oni nie są tam, bo się boją <laughs> Ukrainy, tego, Rosjan się boją. Czemu y, y, w Polsce są amerykańskie wojska, nie ruszą na pomoc narodowi ukraińskiemu Ukrainie? Oni nie, bo oni siedzą w polskich bazach, mają jedzenie, picie, mają co tam, <laughs> ciepłym, ciepłym zimnym nie śpią, no, prawda. Kąpią sobie, idą do łazienki, na tryski w ciepłej wodzie, no komfort życia. A, a nasz rząd, Amerykanie, wojsko amerykańskie, przyjeżdżajcie do Polski, będziecie nas bronić. Amerykanie siebie nie obronili w Iraku, Afganistanie, w Wietnamie musieli uciekać w popłochu. Największe mocarstwo świata musiało uciekać z Iraku, z Afganistanu. A teraz jak doszłoby do konfliktu w Polsce, to Amerykanie, oni nie obronią nas. Oni albo wyfruną z Polski, a ja albo zostaną, będą siedzieć w bazach i nie będą reagować, bo im tak dobrze jest. Polacy ich żywią, amerykańskich żołnierzy, mają, dają im picie, jedzenie, picie, spanie w ciepłym pokoju, no, cieplutką wodę do wykąpać takich żołnierzy amerykańskich, wykąpać w ciepłej wodzie.
No, dlaczego by się mieli nie zgodzić na takie komfortowe warunki hotelowe? Rząd polski przyjmuje. Tak. A przecież żadnej wojny w Polsce już kilka lat nie ma, amerykańskie wojska. Żadnej wojny nie ma już. Liczą, Polacy to myślą, że jak już duży kraj, to zaraz obroni. Niemcy siebie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, w czterdziestym pierwszym Niemcy byli największą potęgą w Europie. No i co? Jak skończyli? Nie obronili narodu niemieckiego. Mieli Messerschmitty, samoloty, mieli tysiące czołgów, tysiące samolotów. Wszystko na nic, na marne. Nie, nie obronili narodu. Wojska radzieckie wkroczyły do Berlina, amerykańskie, angielskie i francuskie z drugiej strony i po Niemcach. Jedną czwartą Niemiec włączyli do wojny. Tak się mówić. Amerykańskie wojska na
Ja was odepnę, bo tutaj możecie się zagotować. Na leżaczka. Możecie się trochę porozpinać, jak wam będzie za ciepło. A, ty nie chcesz, dobra, sorry, sorry. Wszystko jest okej. Siedzimy sobie, bo jest bardzo duży tłum. Nic nie powiedziałem. Dobra, jedziemy już, jedziemy. To wracaj.
No, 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 no. Jasiurek, nie bardzo mamy jak się do ciebie dostać. Jak to jest bardzo dużo. Nie bardzo mamy jak się do ciebie dostać, wiesz, bo zobacz, jaki jest ruch. Więc jak przejedziemy jeszcze dwa przystanki, to wtedy dużo osób wysiądzie i wtedy podejdziemy do ciebie, dobra? Okej? Czemu? No bo po prostu bardzo dużo tutaj ludzi jest. Planuj, nie krzyczy na niego, przecież to jest dla was balon. Jeśli to nie przybijaj palcem balonu. Musimy jeszcze trochę poczekać, wiesz? Jeszcze jakieś dwa przystanki, wtedy się zrobi pusto w tramwaju. Może trzy. Cztery to już na pewno. Bo za sześć to już wysiadają.
Następny przystanek Główne Lotnisko.
No, tak właśnie.
Następny przystanek Przystanek Prosta. Następny przystanek Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej.
No, chłopcy się wołają wszystko. To nie pamiętam, od czego się zaczęło.
Przystanek Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej.
No tak. Ja to chyba tak prawie sobie dla beki już potraktowałem zupełnie.